Zwykła Avata kontra turbo doładowana Avata. Zapraszam do oglądania. No dobra, sytuacja dzisiaj wygląda następująco. To znaczy mamy dwie Avaty stokową, tą po przeróbce na trzy i pół przez Axis i porównamy sobie je obydwie, jak latają, jakie mają zalety i wady lub zady i walety. Zapraszam. No dobra, jesteśmy w Richmond Park, z tego co mi wiadomo, można tutaj latać dronami. Park jest ogromny, wygląda pięknie, znajduje się tuż obok rezerwatu przyrody. Jesteśmy cały czas w Londynie, jakaś <laughs> godzina drogi na motorze od mojego miejsca, tam gdzie mieszkam. Spróbuję teraz znaleźć jakieś takie ustronne miejsce, żeby nie przeszkadzać ludziom. Wiele ludzi tutaj przyjeżdża odpocząć, wychillować. I spróbujemy odpalić y, Avatę stokową i spróbujemy odpalić Avatę przerobioną. Zobaczymy, jak to lata, porównamy footage, opiszę Ci trochę, jakie różnice ja osobiście czuję i przejdziemy do jakiejś konkluzji, podsumowania. Może znajdziesz odpowiedź, czy warto, czy... Bo po to tutaj jesteś, więc zapraszam. Wow, to jest niesamowite. Nie wiem, czy to widzisz, bo bardzo dobrze się zakamuflował, ale tam jest łoś. Normalnie takie zwierzęta można spotkać prawie, no jesteśmy prawie w centrum miasta. Park Richmond. Jest tutaj dużo dzikich zwierząt. Znaczy one są dosyć przyzwyczajone do ludzi, więc nie uciekają, ale od razu ten jeden wstał, kiedy zobaczył, że się zbliżam. O wow, tu jest całe stado. Czyli kolejne stado w sumie. Naprawdę jest tutaj pięknie. No dobra, jesteśmy na miejscu. Myślę, że to jest całkiem spoko miejsce, żeby przetestować te drony. Nie widzę tutaj ludzi za bardzo dookoła. Cisza, spokój. Mamy chyba wszystkie możliwe błogosławieństwo, więc do roboty. No dobra, na pierwszy ogień wleci stokowa Avata. Full stock, to jest dron dopiero wyciągnięty z pudełka. Muszę to przede wszystkim sparować. Żeby to sparować, musisz włączyć drona. Uruchamiasz go, następnie jak już jest włączony, to wciskasz i przytrzyma, przytrzymujesz przycisk. Jak zacznie wydawać z siebie ten dźwięk, dokładnie ten, to znaczy, że jest w trybie parowania. Żeby sparować gogle, musisz nacisnąć w nich. Musisz je włączyć przede wszystkim. Teraz są włączone. Ten przycisk w goglach powoduje to, że wrzucasz je w tryb parowania, więc go nacisnę teraz. Okej, jesteśmy sparowani. Dobra, e, jeszcze nie mamy sparowanego kontrolera, więc kontroler tak samo włączasz go i następnie wciskasz i przytrzymujesz przycisk. No dobra, w końcu jesteśmy gotowi. Musiałem ustawić rate'y i wszystkie moje customowe ustawienia, żeby oblatać stokową Avatę. No dobra, odpalam gogle, nagrywanie, silniki.
Okej. Tak to wygląda. Przede wszystkim ten dron z tymi śmigłami jest bardzo, bardzo głośny. I polecam Ci od razu wymienić na y, te, które widzisz teraz na ekranie. Przetestowałem je osobiście i polecam je serdecznie. Latamy sobie teraz w trybie sportowym, bez żadnych, to nie jest full acro. No i jak widzisz, całkiem, całkiem sporo można tutaj zrobić. Można się już cieszyć tym F P V Experience, ale nie po to tu jesteśmy. E, Wylećmy sobie na odpowiednią wysokość i wrzućmy go w tryb manualny. Ok, jesteśmy teraz w trybie manual. Ok. Tak to wygląda. Ok. No dobra, lata sobie tego całkiem nieźle. Jeżeli latasz tak powoli i stabilnie, jak ja to robię teraz, no to nie będziesz miał jakichś dużych problemów tak naprawdę. E, nic nie powinno się tutaj wydarzyć. E, problemy zaczynają się wtedy, kiedy próbujesz zrobić już coś poważniejszego, jakiegoś flipa e, i tak dalej. No dobra, spróbujmy. Zobaczmy, jak ona się zachowuje. Okej, jest, to jest problem właśnie z tą Avatą, że, że ona jest taka niepewna czasem. O właśnie, o właśnie, dokładnie to, to o czym mówię. To jest to, co teraz zobaczyłeś, czyli teraz jakby elektronika przejęła stery i wywaliła mnie z trybu, na, z trybu sportowego. To jest problem z tą Avatą. Wrzucamy go z powrotem w tryb manualny. Zobaczmy, jak się będzie zachowywał. Zróbmy flipa.
Okej. Okej, znowu, to jest <laughs> kolejna, no to, to jest dokładnie to, to jest dlaczego ty chcesz to z, e, wymienić, znaczy ewentualnie mógł, mógłbyś chcieć to zrobić. Znowu, to, to jest ten sam problem, znowu się to stało. No, trzeba wiedzieć, trzeba wiedzieć jedną rzecz, czyli no to jest cinewhoop, czyli no ten dron nie będzie jakoś latał nie wiadomo jak bardzo akrobatycznie, bo to też nie jest do tego stworzony. No ale no to, to jest jednak problematyczne w tym dronie, że e, no nie jest pewny, nie? Jakby jest mało przewidywalny, nie możesz polegać na nim, jakby nie możesz zmemoryzować sobie pamięci mięśniowej, yy, wiesz, jakoś, żeby się uczyć, no bo, no bo, okej. No bo nie wiadomo jak się zachowa, w różnych sytuacjach zachowuje się różnie, a jeszcze jak wiatr zawieje, no to, no to będzie jeszcze, jeszcze inaczej. Um, no więc to jest problem tego drona. Jeżeli nie masz zamiaru jakby jakoś go cisnąć i tak dalej, no to pewnie jakby wszystko będzie w porządku i no i pewnie jakby ten dron sobie będzie dobrze radził bez problemu. E, no ale jeżeli chciałbyś czegoś więcej od tego drona, no to być może zestaw od Axis Fly, który jakby sprawia to, że zmieniasz motory na większe, zmieniasz ramę, śmigła na większe, trzy i pół calowe, może po prostu jakby być dla ciebie odpowiedzią.
Okej, dobra, powiem, powiem szczerze, że ten dron jednak w tym stoku, yy, czyli bez żadnych modyfikacji, nie ma na sobie kompletnie nic, nawet paska na baterię, jest golutki, taki jak go wyciągniesz z pudełka, taki z tymi oryginalnymi śmigłami. No, radzi sobie nawet lepiej niż pamiętałem. Szczerze mówiąc, już się przyzwyczaiłem trochę do tego Axis Fly i, i strasznie zdemonizowałem go w swojej głowie, yy, tego, tego stokowego drona. Nie ma, nie ma tragedii, nie ma tragedii. E, Ale zdecydowanie może być lepiej. No, możesz sobie tak na, na chillu latać, coś tam nawet pokombinować, jakiegoś flipa, cyk. E, jedyne co bym zrobił, no to tak jak mówiłem, wymienił te, te śmigła. Te są za głośne i, i tak naprawdę te śmigła, które tobie polecam w tym momencie, są e, jakby generują większy ciąg. E, widziałem jakieś tam testy na YouTubie. Sam osobiście tego nie sprawdzałem, trzeba zbud- zbudować jakieś takie contraption do tego. Okej, no i nawet jakiś tam diving wyszedł. Co prawda teraz musiałem walnąć pełny gaz, żeby go wyratować. No ale to nie był jakiś ultra problem tak naprawdę. To nie był jakiś taki ultra problem. Okej, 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 zasięg, zasięg, zasięg. O, czy ja coś zahaczyłem? Tak mi się chyba wydaje. Okej, mamy dwadzieścia pięć procent baterii. Generalnie zasadę mam taką, że nie cisnę tego drona, jeżeli, jeżeli jestem w jakimś takim miejscu, gdzie no ciężko by mi było go odzyskać, jakieś powiedzmy nad wodą, jakimś takim niedostępnym dla mnie miejscu i tak dalej. No to nie staram się go nie cisnąć, ale teraz jestem tutaj, w każdej chwili mogę podlecieć dwadzieścia procent. Cały czas trzymam oko na tej baterii, co tam się z nią dzieje. E, Okej, też oczywiście będzie miał, o, teraz widzisz to pewnie na ekranie, że y, ma ograniczony jakby y, throttle output, czyli gaz, y, przez to, że ma już mało baterii, żeby ją oszczędzać w razie czego, żebyś, żebyś mógł nią wrócić. E, No jest całkiem nieźle, jest całkiem nieźle. No, no jakby największym problemem tego drona jest ten dead roll, czyli no to jest to, co jakby dwa razy teraz się nam udało odtworzyć, czyli o, ten właśnie, o widzisz, i to jest to. E, no to to jest problem, jakby przy takim mocnym manewrze jest nieprzewidywalne, nie wiadomo, co się stanie. E, no i możesz po prostu mieć problemy. Widziałem jakieś tam nagrania na YouTubie, gdzie ludzie po prostu, no ten dron spadł z nieba jak kamień. Um, więc to jest chyba ten problem i to jest to, co Axis próbuje y, rozwiązać, oferując nam swój zestaw. dwanaście procent baterii. Dobra, jeszcze jedna szybka rundka tutaj. Um, Okej. Dobra, włączam hamulec awaryjny. Dokładnie tak. To jest super właśnie w tym dronie, że ma ten emergency brake. E, wtedy, gdy go włączę ten hamulec, dron wchodzi w tryb, tryb e, mm, zwykły, czyli już nie jesteśmy w akro. Teraz mogę sobie, spróbuję to uchwycić. Oj, oj, oj. Dobra, już tego nie mogłem uchwycić, ale jak nim lądujesz, to możesz go chwycić tego, chociaż nie polecam, robisz na własne ryzyko i go odwrócić, wtedy wyłączy. To była stokowa Avata, teraz przetestujemy e, Axis Flight. Zobaczymy, jak to sobie poradzi. Czy, czy różnica będzie duża, zauważalna przede wszystkim dla ciebie, no bo ja jako pilot, mi będzie dużo łatwiej zobaczyć tą różnicę. No dobra, to odpalam tego drona, binduję to wszystko i testujemy Axis Flight. No dobra, jesteśmy gotowi, zbindowałem teraz e, drona. Nagrywanie uruchomione. Sprawdźmy, czy nagrywamy też na goglach. Gogle też się nagrywają. Spoko, tryb zwykły na razie. Uruchamiamy silniki. Startujemy. Dobra. Eee, nagrywamy mamy włączone. Spoko, spoko, spoko. No i dobra, pokruzujmy ją sobie na razie w trybie sportowym. Kurde, ale jest ciemno przez to, że teraz słońce zeszło niżej i dron próbuje eksponować na niebo. Dobra. Spoko. No i tak to wygląda. Generalnie z tego, co, z tego, co zauważyłem, to ten dron jest troszeczkę chyba mniej stabilny w tych trybach sportowym i trybie zwykłym, ale no to nie jest dron, żeby nim latać w tych trybach, no nie? To jest F P V, chcemy, chcemy mieć ten, ten pełną kontrolę. No dobra, tak to wygląda. Spoko, wrzućmy go teraz sobie w tryb e, pełni manualny.
Ok. No i dobra. No i to jest to. No i to jest właśnie Axis. Jest jak przyklejone. Nie ma tutaj, nie ma tutaj problemu. Nie ma problemu. Proszę, możesz robić z nim co chcesz. Bardzo, bardzo, bardzo responsywny. To jest cinewhoop, to jest dlatego właśnie latamy cinewhoopem. Dobrze jest zaczynać z tym cinewhoopem na początku, bo widzisz to, co teraz zrobiłem, przywaliłem parę gałęzi, ale w ogóle nie ma problemu, lecimy dalej. Ten, ten błąd, który widzisz teraz na moim ekranie, to jest przez to, że drążek kontrolera został zmodyfikowany pod latanie F P V, czyli on nie wraca, ten lewy drążek, żebym mógł sterować precyzyjnie gazem. Nie, nie wiem, jak to jakby rozwiązać ten problem. Jak masz jakieś, jakieś rozwiązanie tego problemu, to chętnie go zobaczę w komentarzu. Jeżeli chodzi o widok z kamery, no to po prawej stronie cały czas będą się pojawiały takie flary i tak dalej, bo to jest zarysowana kamera. Otóż y, kupiłem tego drona na aukcji y, za bardzo tanie pieniądze, był uszkodzony, rozwalony, ale potrzebowałem tylko elektronikę, żeby móc przerobić go właśnie za pomocą zestawu Axis. Y, no i co? No i tak to wygląda. Jesteśmy w trybie manualnym. Czy będzie szybszy? Trochę będzie szybszy, no wiadomo, ma większe silniki. E, e, będzie, czy będzie cichszy? Może minimalnie będzie cichszy. Będzie na pewno miał bardziej znośny, znośny ten dźwięk. Taki mniej... Posłuchaj go teraz. Na pewno mniej taki pitch. No zauważyłem, że mniej na siebie zwraca uwagę, bo ta stokowa avata, szczególnie z tymi stokowymi e, propellersami, no niestety, ale niestety, ale no nie daje, nie daje sobie rady. Jeżeli chodzi o dźwięk. No strasznie głośny jest ten, ten dron, strasznie nieprzyjemny jest ten dźwięk. No tutaj to jest rozwiązane. Problemem, minusem na pewno tego, tej konwersji będzie to, że bateria, jak pewnie widzisz to teraz, no du- dużo szybciej będzie, będzie uciekać. To zależy też tak naprawdę jak, jak latasz w jednym i w drugim przypadku, ale będzie to szybsze, jeżeli chodzi o no, konwersję. Proszę bardzo, no tu nie ma żadnego problemu, jakby ona odpowiada prawie za każdym razem, tak jak powinna odpowiadać. Nie ma tutaj żadnego zachwiania.
Nie ma tutaj żadnego zachwiania, nie ma tutaj żadnego problemu. E, zachwianie i tak dalej, taka niepewność może się pojawić w momencie, kiedy będziesz latał w wietrze, no nie? No bo to, to jest jednak mniejszy dron, to jest trzy i pół cala śmigło, no to nie będzie taki responsywny i tak bardzo przyklejony, jak na przykład, nie wiem, pięciocalowy, pięciocalowy dron. E, więc e, to wtedy być może się co tutaj może, może, może pojawić jakieś zachwianie, ale, ale poza tym e, no powinno być wszystko raczej w porządku. E, proszę bardzo, jakby będą te wibracje przy opadaniu, to jest naturalne dla drona, bo to on musi przepuścić to powietrze przez, e, przez, przez śmigła, co nie, ale no generalnie jest dużo jakby stabilniejszy, no dużo przyjemniej się lata tym dronem, szczerze mówiąc, dużo bardziej mu ufam. E, i widzisz, do tej pory nie wywalił mnie z, z trybów automatycznych i tak dalej, choćbym nie wiem jak bardzo się starał,
I mean, it's gonna be only one hour or two.
więc yy, no to jakby, no to mówi samo za siebie, prawda? Czyli mamy to, że, że ten zestaw tak naprawdę działa. Problemem będzie to, że, yy, że dużo, dużo ludzi też na to narzeka, że bardziej widać te yy, śmigła, czy tam tą obudowę w kamerze. Tak, widać, ale jak ustawisz jakby kamerę pod innym kątem, czyli jakbyś ją dał tak, no to widzisz już teraz. Ale jak jest na zero, albo nawet dwa dwadzieścia, albo jakbyś zahamował, no to wtedy będzie je widać, no nie? Ale sam widzisz przy norm-, normalnym lataniu nie ma tutaj w ogóle żadnego problemu. W ogóle przelecimy się teraz panoramicznie po Richmond. Wow, ten park jest naprawdę, naprawdę robi wrażenie. Teraz latam nim tak, jakbym latał Maviciem tak naprawdę, chociaż to nie o to tutaj chodzi, ale potrzebuję te ujęcia do przebitek. Mógłbym w sumie zablokować horyzont. Oj, jesteśmy za wysoko, okej, faktycznie. Dobra, wrzucamy, proszę mi go dać. Aha, nie, damy, damy radę, damy radę, dobra. Okej, wracamy. To H jest naprawdę bezcenne. To, że widzisz, y, gdzie jesteś, no to naprawdę są takie smaczki jak ten hamulec, że jak, jak ten hamulec awaryjny, jak to, że no ten dron wróci do ciebie, jak straci zasięg, no to są takie smaczki, dla, dla których kochamy D J I tak naprawdę, nie? No bo tradycyjne drony, no już tam mają, widziałem z tego co widziałem, co prawda nie jestem ekspertem, dopiero zaczynam swoje F P V, ale już tam widziałem jakieś pierwsze właśnie, y, rozwiązania typu G P S i tak dalej, y, więc Więc, yy, no więc to już się zmienia tak naprawdę. No ta technologia się goni siłą rzeczy, ale no to jest naprawdę świetnie rozwiązane w, w tym systemie. Okej, no zrobiliśmy już kilka flipów, ostrych zakrętów, nic tutaj się nie dzieje. Ten dron jest jak, jak, jak przyklejony. Dużo, dużo lepiej też dive'uje według mnie. E, czyli no dużo, dużo pewniej jakby będę... Be... <laughs> Nie ma chyba większej ironii losu jak to, że mówię ci, że ten, że ten dron świetnie dive'uje, podczas gdy w trakcie dive'a wywala mnie o ziemię. To jest po prostu coś pięknego. O, okej, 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 okej. Czyli była, okej, kraksa, dobra. Okej. Czyli mamy pierwszą kraksę. Um, Dam ci mały bonus. Jak będziesz latał F P V, a szczególnie na początku, polecam ci wziąć te chust-, takie chusteczki jed-, jakby jednorazowe, mokre. Po co? Po to, żeby wy-, wymyć tego drona. Jak za każdym razem jak walniesz nim w trawę albo w błoto, a szczególnie tak jak tutaj jest miękko, to masz całe błoto tego świata na tym dronie. Upieprzony jest on niesamowicie i problemem będzie <laughs> dla ciebie transport, żeby go wrzucić do plecaka, bo cały plecak będzie brudny. Jak masz te chusteczki, możesz go szybko z grubsza obmyć i powinno być dużo lepiej niż y, wkładać takiego upieprzonego tego drona do plecaka. Taki pro tipek. No więc tak wygląda to porównanie. Axis Flight, stokowa Avata. Jeżeli by porównywać <laughs> to, że czy jakby co lepiej lata przez pryzmat tego, czy miałem kraksę, czy nie, no to, <laughs> no to niestety, ale y, tym w zestawie y, w Axis dzisiaj zaliczył kraksę, ale to jest jedna z wielu, y, która już tak naprawdę zaliczyłem. Ta rama naprawdę daje radę, ona się wydaje taka licha i plastikowa, ale naprawdę daje radę. Nie miałem żadnych pęknięć, a naprawdę parę razy mocno przywaliłem. Skosiłem trochę trawska, skosiłem trochę krzaków. Nie ma tutaj żadnego problemu. Co mogę powiedzieć na ten temat? No, wybór nale- będzie należał do ciebie. Ja mam nadzieję, że pomogłem ci jakkolwiek decydować. Jeżeli chodzi o mnie osobiście, ja wybieram Axis Flight. Mam już dwa y, takie drony przerobione za pomocą tego zestawu. No minusy są, tak jak powiedziałem, takie, że bardziej teoretycznie widoczne będzie to w kamerze, bateria będzie szybciej spadać. Jeżeli no będziesz ty cisnął tego drona, wiadomo, no nie, ale w jednym i drugim wypadku będzie szybciej spadać, jeżeli, jeżeli ten dron będzie ostro ciśnięty. No i trzeci taki ogromny minus, który widzę, to jest to, że jak coś pójdzie nie tak, to możesz spalić płytkę i no jak tam zrobisz jakieś, jakieś zwarcie i tak dalej, no to możesz usmażyć tą elektronikę, jak nie wiesz, co robisz, więc albo będziesz musiał Trochę poćwiczyć, albo będziesz musiał e, poprosić kogoś, żeby to dla ciebie wykonał. No i to jest chyba ten, ten cały szkopuł tego wszystkiego. Ale ja osobiście stawiam na Axis Flight, który rozwiązuje te wszystkie problemy, szczególnie, że mam zamiar używać drona do jakby profesjonalnego użytku i chciałbym mieć sprzęt, na którym mogę polegać, który lata tak, jak powinien za każdym razem. Więc ja wybieram Axis Flight, a, a ty daj mi znać w komentarzu, co myślisz o tym i który z dronów bardziej tobie odpowiada. A, dobra, zapomniałem jeszcze o jednej ważnej rzeczy, jeżeli chodzi o e, zestawie Axis. Mianowicie największy problem być może dla ciebie będzie taki, że, że stracisz gwarancję. Nie będzie tutaj już działało D J I Care, więc to może być dla ciebie problem, no nie? Ja osobiście nie kupowałem gwarancji, bo jestem w stanie naprawić tego drona sam, szybciej, bez wysyłania go do D J I, bez oczekiwania na drona i tak dalej, więc to jest dla mnie nie problem. Jakby jak byłem w stanie go przerobić za pomocą tego zestawu, tak jak to zrobiłem teraz, no to jestem w stanie go naprawić, prawda? No ale to może być ważny faktor, jeżeli będziesz zastanawiał się sam nad tym zestawem. No okej, no chciałbym zaznaczyć, że nie jestem pro pilotem, dopiero zaczynam swoje F P V, nie latałem nie wiadomo jak super tymi dronami, tak, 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 widzę już tych ludzi, którzy są lepsi niż ja, bardziej doświadczeni i mówią, jak ja to słabo latam. Nieważne, ważne jest y, to, że możesz coś z tego wyciągnąć mimo to. Jeżeli uważasz, że moje latanie, mój film za mało oddaje, jeszcze to nie jest to, to nie jest esencja, znajdziesz ich na pewno więcej. Poszukaj, pogoogluj, poYouTube'uj i, i zobacz, czy warto, czy nie warto. Tak jak powiedziałem, ja osobiście używam tego zestawu i nie latam już w ogóle stokową awatą. A jeżeli ty jesteś zainteresowany, jak przerobić tą awatę, w następnym filmie postaram się wytłumaczyć i pokazać, jak to zrobić krok po kroku. To nie jest wcale takie trudne. Chciałbym, żeby każdy, kto obejrzy mój następny film, będzie w stanie, żeby każdy był w stanie przerobić swoją awatę. Oczywiście na własne ryzyko, ja nie biorę za nic odpowiedzialności, ale pokażę Ci dokładnie krok po kroku, co odkręcić, co przykręcić, co przylutować. Zapraszam Cię serdecznie. Do zobaczenia w następnym filmie. Dziękuję, że tutaj byłeś dzisiaj. Na razie, cześć.